Radio Rekord FM.
Dzień dobry Państwu, Łukasz Molenda, witam Państwa bardzo serdecznie, a moim Państwa gościem jest dzisiaj Marta Michalska-Wilk, szefowa Klubu Radnych Koalicji Obywatelskiej. Dzień dobry, witam.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Pani Przewodnicząca, źle się dzieje w spółkach, mówi Łukasz Podlewski, radny Łukasz Podlewski. Mówi o chaosie w spółkach, mówi o szykanowaniu pracowników. Pani pracuje w spółce miejskiej, nie docierają do pani słuchy?
Rzeczywiście to były bardzo mocne zarzuty ze strony pana przewodniczącego Klubu Radnych PiS. Ja pracuję w spółce miejskiej i jak gdyby mogę mówić i odpowiadać za to, co w naszej spółce się dzieje i od nikogo takich sygnałów ja nie dostawałam. Jeśli pan radny ma taką wiedzę, to na pewno powinien poczynić dalsze kroki, tak żeby to do końca wyjaśnić. Ja tylko przestrzegam przed tym, żebyśmy najpierw w takich sytuacjach rzeczywiście spróbowali daną sytuację wyjaśnić, chociażby poznać stanowiska obu stron, a nie tak szybko stwierdzać, bo z tego co pamiętam, to na Facebooku pan radny raczej w taki oznajmujący sposób to napisał, więc przed tym przestrzegam, żeby nie było to takie ad hoc. Natomiast jeśli pan radny ma taką wiedzę, to mam nadzieję, że tę sytuację wyjaśni do końca i to, co uda mu się ustalić, także podzieli się z tym z opinią publiczną. Jeśli rzeczywiście takie sytuacje, szanowni państwo, gdzieś w spółkach miejskich są, to ja także zapraszam do tego, żebyście taką wiedzą się podzielili ze mną jako z radną, żebym też ewentualnie mogła na takie sytuacje reagować. Natomiast do mnie takie sygnały nie docierają i u mnie w spółce takich sytuacji nie ma.
No dobrze. Ale jestem ciekaw, jak to ma wyglądać, bo w praktyce w zasadzie, nawet nie teoretycznie, nadzór nad spółkami sprawuje prezydent Radomia. A czy to nie zamieni się w taką sytuację, jak takie skarżenie się do pani w przedszkolu w momencie, kiedy każdy pracownik, któremu coś nie będzie pasowało, czy słusznie, czy niesłusznie, to już rzecz drugorzędna, będzie biegał do radnych i radni co teraz będą robić? Jak to będzie wyglądało? Czy państwo jakieś procedury macie, żeby ewentualnie rozmawiać z prezydentem na ten temat?
Nie, szanowni Państwo, oczywiście to trzeba rozdzielić, bo jeszcze się taki nie urodził, żeby wszystkim dogodził. Te zarzuty, które tutaj podnosili Państwo z Prawa i Sprawiedliwości, były bardzo mocne, dotyczyły mobbingu, dotyczyły niesłusznego karania, więc w takich sytuacjach, jeśli będzie taka potrzeba, to my oczywiście także jesteśmy. Jest pan Prezydent, który nadzoruje spółki miejskie i też taką, jeśli takie sytuacje mają miejsce, to też taką wiedzę trzeba mu przekazać. Tak jak mówię, do mnie jako do radnej takie sygnały nie docierały. To bardzo mocne zarzuty i tak jak powiedziałam na początku, przestrzegam przed wydawaniem osądów. W takich sytuacjach trzeba przede wszystkim poznać prawdę, poznać sytuację dwóch stron i ewentualnie później o takich incydentach, jeśli się potwierdzą, informować opinię publiczną.
Pojawił się także w tym wpisie, później w wywiadzie zarzut ze strony radnego Podlewskiego, że akurat pani spółka, czyli Radpec, ogłosiła przetarg bez zabezpieczenia finansowego.
To już jest drugi przetarg, który ogłosiła spółka, tak, bez zabezpieczenia finansowego. Równolegle prowadzone są rozmowy z instytucjami finansowymi dotyczące finansowania tego projektu. To nie jest absolutnie nic nadzwyczajnego. To jest bardzo często stosowana praktyka przez spółki, chociażby przez samorządy, taka, żeby dwutorowo przeprowadzać przetarg na kogenerację, a jednocześnie prowadzić rozmowy dotyczące finansowania, tak żeby nie tracić czasu.
To przypomnijmy jeszcze, o który projekt chodzi.
I tutaj jestem przekonana o tym, że przewodniczący klubu radnych PiS doskonale sobie z tego zdaje sprawę, że to jest zgodne z ustawą, zgodne z przepisami prawa. Oczywiście nikt nie podpisze umowy, jeśli nie będzie zabezpieczenia finansowego, bo przy podpisaniu umowy takie zabezpieczenie finansowe być musi. Natomiast w tym momencie jest ogłoszony przetarg, jednocześnie prowadzone dwutorowo rozmowy, żeby po prostu nie tracić czasu. Nie ma w tym nic nadzwyczajnego i na pewno radni Prawa i Sprawiedliwości doskonale sobie akurat z tego zdają sprawę.
Czy chodzi o przyspieszenie inwestycji?
Dokładnie tak.
Mhm. Szpital na Józefowie. Zmieniamy temat. Dochodzą takie słuchy, że trochę się uskarża, że nie wyrabia z pacjentami, że jest jedynym szpitalem w regionie, że no kadrowo nie jest w stanie obsłużyć takiej ilości pacjentów, jaka do nich trafia, a tymczasem z uwagi na fakt, że szpital na Tochtermana jest szpitalem jednoimiennym w tym momencie, w takim covidowym, to tam flauta spokojnie i cisza.
No myślę, że to za duże słowo, że cisza. Rzeczywiście decyzją, bo to też jest bardzo ważne, nie decyzją władz miejskich, a decyzją wojewody, szpital na Tochtermana jest szpitalem jednoimiennym. Natomiast ten szpital codziennie od 3-4 tygodni liczba pacjentów covidowych, którzy zgłaszają się do szpitala, waha się od 150 do 160 osób i większość respiratorów jest zajęta, więc rozumiem też te bolączki szpitala na Józefowie, który no z tą pozostałą częścią pacjentów z Radomia musi się borykać, ale no niestety jesteśmy w sytuacji pandemii bardzo trudnej. Szpital na Tochtermana oczywiście jest gotowy być szpitalem specjalistycznym, no ale dopiero w momencie, kiedy chociażby wojewoda wskaże inną lokalizację na szpital covidowy, bo tych pacjentów także gdzieś trzeba leczyć.
A czy istnieje jakaś szansa, że można część sił, tak to powiedzmy, bo rozumiem, że idea jest taka, że nie wszystkie siły są zaangażowane w leczenie pacjentów covidowych na Tochtermana, że tutaj ta rezerwa kadrowa jakaś jest, żeby wspomóc szpital na Józefowie.
Nie wiem, jak duża i czy w ogóle jest taka rezerwa, bo tam też przecież lekarze dyżurują i pracują. I generalnie lekarze, którzy pracują w szpitalu zakaźnym, nie powinni pracować w szpitalu, który jest szpitalem specjalistycznym, szpitalem nie covidowym. Oczywiście też wojewoda ma takie możliwości, aby chociażby oddelegować lekarzy czy personel medyczny do szpitala na Józefów. Choć tak jak mówię, szpital na Tochtermana na pewno jest dzisiaj gotowy, żeby także być szpitalem specjalistycznym, ale to jest decyzja wojewody, gdzie pacjenci covidowi mieliby być przewiezieni.
Mhm.
To nie jest tak, że lekarze w szpitalu na Tochtermana nie pracują, czy że mają labę, bo tam codziennie zgłasza się około, tak jak powiedziałam, 160 pacjentów covidowych i zajęte mamy prawie wszystkie respiratory. To też pokazuje, że takie miejsce w Radomiu jest potrzebne.
Jest potrzebne, ale czy nie grozi nam sytuacja następująca, ponieważ na Józefów także trafiają pacjenci, którzy są zarażeni, czasem nawet nie wiedząc, czasem w okienku serologicznym, więc są testowani, ale mimo wszystko przenoszą tę chorobę na innych pacjentów w samym szpitalu.
I potem przewożeni.
Tego się nie da wykluczyć, to ryzyko jest. Czy pani się nie boi czegoś takiego, że jak tak dalej pójdzie, to wkrótce przy tej ilości pacjentów tam trafiających dojdzie do takiej sytuacji, że jeden szpital będzie dostępny tylko i wyłącznie dla pacjentów covidowych, a drugi po prostu zostanie zamknięty, bo nie będzie miał kto pracować.
No, póki co te wszystkie procedury, które ma szpital na Józefowie, pokazują, że tego zarażenia w szpitalu nie ma. Oczywiście zdarza się, że pacjent covidowy trafia na Józefów, ale wtedy jest w izolatce, wtedy jest specjalistyczną karetką przewożony na szpital na Tochtermana, na szpital covidowy. Wiem i też dostaję takie sygnały, że lekarze w szpitalu na Józefowie, mówiąc kolokwialnie, nie wyrabiają, że brakuje im czasu, że tych pacjentów mają bardzo wielu, ale tak jak powiedziałam, może tutaj trzeba by się zastanowić, czy ze strony wojewody nie powinna pójść pomoc wsparcia personelu medycznego do szpitala po prostu na Józefów, albo Zdjęcie szpitala covidowego z Tochtermana, wskazanie innej placówki, która tutaj niedaleko byłaby placówką covidową, tak aby szpital na Tochtermana mógł leczyć wszystkich pacjentów i być po prostu szpitalem specjalistycznym.
No i na koniec chciałem zapytać o zachowania policji. I to kontrowersyjne zachowania policji, jeśli chodzi o ostatnie protesty kobiet po publikacji wyroku, orzeczenia Trybunału Konstytucyjnego. Gdzie dalej prowadzą te protesty z jednej strony, no i czy policja zachowuje się w tej sprawie fair?
Rzeczywiście, panie redaktorze, ostatnia publikacja orzeczenia przez Trybunał Konstytucyjny dla mnie też chyba była trochę szokiem, bo nie spodziewałam się, że do niej dojdzie. Dzisiaj mamy sytuację taką, że państwo polskie staje się trochę oprawcą, jeśli chodzi o kobiety. Dla mnie sytuacja niezrozumiała. Kobieta będąca w ciąży, która dowiaduje się, że płód ma ogromne wady genetyczne, która dowiaduje się, że płód jest zdeformowany, ma różnego rodzaju deformacje i przede wszystkim nie ma szansy na przeżycie dzień czy dwa, zostaje zmuszona do tego, aby taką ciążę donosić i później z taką traumą żyć. Naprawdę nie boję użyć się tego słowa, że to jest tortura, bo nikt tutaj dzisiaj nie mówi w żaden sposób o aborcji na życzenie, o usuwaniu ciąży na życzenie. Myślę sobie, że to nie jest przypadkowe, że to orzeczenie zostaje właśnie teraz opublikowane. Mam takie nieodparte wrażenie, że Prawo i Sprawiedliwość ma taką taktykę, że w trudnych momentach trochę jednym świństwem próbuje przykryć drugie świństwo, chociażby skandale z panią Emilewicz, że jej dzieci są lepsze niż nasze, z panem posłem Giżyńskim, jego zdrowie jest ważniejsze niż moje, czy pana redaktora, miliony, które płyną chociażby do ojca Rydzyka i ten cały chaos w służbie zdrowia, ten brak panowania nad tym, co się dzieje, ale także frustracja przedsiębiorców, którzy nie wytrzymują już tego i tracą biznesy swojego życia. Myślę, że to zostało zrobione właśnie dlatego. PiS na pewno wyprowadzi i wyprowadził już tysiące obywateli na ulicę i nie tylko kobiet.
No właśnie, i gdzie ich prowadzi, bo jestem ciekaw, do czego mają zmierzać te protesty. One są dużo mniej liczne jak na jesieni. No i generalnie jak to ma się skończyć? No bo widać, że nie robi to większego wrażenia na rządzących.
Niestety nie robi większego wrażenia i myślę, że to nawet nie jest cynizm polityczny, tylko takie wyrachowane działanie ze strony rządu. Naprawdę boję się, że doprowadzi to, nie chcę użyć bardzo mocnego słowa, ale do takiej wewnętrznej wojny domowej, ale doprowadzi to także do tego, że kobiety w bardzo trudnych sytuacjach,
Wojna domowa może być tylko wewnętrzna.
tak, to prawda, w bardzo trudnych sytuacjach, w których się znajdą, będą szukały pomocy nie u specjalistów, nie w odpowiednich warunkach, będzie to zagrażało ich zdrowiu i ich życiu.
A gdzie jest opozycja w tym wszystkim?
To To haniebne, jeszcze panie redaktorze, proszę mi dać dokończyć, to pseudo orzeczenie i ten wydane przez pseudotrybunał pokazuje tylko tyle, że już nie kobiety, a cały naród, moim zdaniem.
Opozycja może sobie tylko, nie wiem, poutyskiwać na Trybunał i na rządzących, czy macie jakieś realne możliwości?
Opozycja może tylko głośno mówić o tym, może być z protestującymi i powinna być z protestującymi, wspierać protestujących.
Tak patrząc po liczebności tych protestów, to chyba tej opozycji tam nie ma.
Natomiast jeśli... No panie redaktorze, ja także jak protesty były w Radomiu, byłam i starałam się z tymi osobami być. Jeśli chodzi o zachowania policji, smutne jest to, że głowa naszego państwa, prezydent Andrzej Duda za sukces uważa to, że policjanci nie mordują, a pałują, wywożą i gazują obywateli Polki i Polaków. To przykre. Do czego to prowadzi? Bardzo trudne pytanie. Mam nadzieję, że do żadnego nieszczęścia, ale do tego, że polski rząd wreszcie się opamięta.
To tutaj stawiamy kropkę. Marta Michalska-Wilk, szefowa Klubu Radnych Koalicji Obywatelskiej, była moim Państwa gościem.
Dziękuję panie redaktorze, dziękuję państwu.
Łukasz Molenda, do zobaczenia i usłyszenia.
Radio Rekord FM.